Kubuś, papę, bebe, baba, babę, bang. Pokażcie pupę. Uwaga, jest ciekły bardzo. Uwaga, uwaga, serio. Oh my god. Czekaj. Czekaj, Wiktor, ja teraz ja steruję. Czekaj, Wiktor. Czekaj.
Możecie?
Zaraz pokażemy Kubusia bandytę. Kilicia się widać. Kubuś bandyta. Kubuś czerwony kapturek. No. Czekaj, ja zrobię Kubusia bandytę.
Nie pozbawiamy się.
To chyba nie jest Kubuś bandyta. Teraz pokażę wam, jak, jak, jak wygląda Rekinuś. Patrzcie na nią. Co ona jest kaczką czy dziobakiem? Jezu, to nie jest jeszcze film. Nie lubi ciebie. Nie lubi się. Nie lubi ciebie. Tosia, Tosia, nazwam cię Tosia Pawłesk. Paweł, Pawłem, pa, Pawłem, w łeb. Czekaj, czekaj. Lepiej cofnijmy to.